Żyjemy globalnie, więc wszyscy jesteśmy niejako sąsiadami. Jeżeli komuś dzieje się krzywda, nie możemy nie reagować. Nie możemy być nieczuli na ludzkie dramaty. Dzisiaj łatwiej jest pomagać ludziom nawet mieszkającym w odległych rejonach świata, ponieważ bardzo szybko dowiadujemy się o ich potrzebach. Co roku pomocy humanitarnej potrzebują miliony osób na całym świecie, poszkodowanych w konfliktach zbrojnych, poszkodowanych w katastrofach naturalnych. 19 sierpnia w Światowym Dniu Pomocy Humanitarnej jako dyrektor Caritas Polska pragnę przypomnieć o niezwykłej pomocy, jaką może i powinien podjąć każdy z nas. Bez pomocy z zewnątrz wielu ludzi skazanych by było na śmierć. Tak było w Syrii. Dziś wiemy o kolejnych wielkich wyzwaniach. Jest to dramat około 20 milionów Jemeńczyków zagrożonych śmiercią głodową, a także dramat mieszkańców Wenezueli, którzy każdego dnia muszą walczyć o przetrwanie. Dziś, w tym wyjątkowym dniu, nie tylko pomódlmy się za naszych braci i siostry mieszkających w Wenezueli czy Jemenie, ale także okażmy im swoją solidarność.